Takie tam demówki. Cześć wam dzisiaj, ja jestem Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Spells and Secrets, w serii, która nazywa się Takie tam demówki. Jest to seria, w której zajmujemy się grami, które mają swoje wersje demo, do gier, które już wyszły albo dopiero wychodzą. W tym wypadku ta gra wyszła 9 listopada, więc macie demko. Link na dole w przypiętym komentarzu, możecie polecieć, zainstalować, ograć i zadecydować, czy gra podoba wam się na tyle, że chcecie ją kupić. Taka sytuacja, taka sytuacja, więc przechodząc do tego, z czym się je Spells and Secrets, jest to gra, która faktycznie wyszła 9 listopada 2023. Producentem jest Alchemist Interactive i Roca Play, a wydawcą Roca Play jest. Ma mało recenzji na Steamie, są tylko wszystkie 52, nie ma świeżych recenzji. Wydaje mi się, że jest to tytuł, który zasługuje na troszkę więcej światła, więcej uwagi. Jeżeli zastanawiacie się, w co celujemy, to jeżeli pamiętacie taką bardzo starą gierkę, znaczy nawet nie jest taka bardzo, bardzo, bardzo stara gierka, ale większość z moich odbiorców jest zbyt młoda, żeby za czasów, kiedy ta gra wychodziła, grać w komputerowe gierki. Avencast się nazywało. I ja tutaj mam vibe takiego Avencasta połączonego z grami na smartfonach, tymi takimi kolorowymi, gdzie mnóstwo miga, mnóstwo dźwięków jest i oczywiście Harrym Potterem. No ale dobra, lecimy. Kto i co? Mamy postać do stworzenia. Nie mamy gotowca w tej grze, za to możemy stworzyć postać. Edytor jest dość rozbudowany, mamy sporo różnych główek do wyboru, mamy całą plejadę kolorów skóry, różne elementy na twarz, blizny, nie blizny, pryszcze, piegi. Ventrilo to się nazywa jakoś, to wiecie, te takie, że jak ktoś ma ciemniejszą karnację, to ma te płaty takiego jasnego, to jest bardzo rzadkie, ale w grach i popkulturze bardzo popularne, więc hurdur dur dur. Jest tego sporo, aczkolwiek wszystko trafia na jedną nutę, więc jedno ciało męskie, jedno ciało żeńskie i wokół tego się tam bawimy. Nie ma zbyt dużo różnych kostiumów do wyboru, nie ma zbyt dużo różnych patentów, ale już na samym starcie nasz strój ucznia w szkole magii ma gwiazdozbiór naszyty na sobie. To jest motyw, który przewija się przez całą grę, czy to w zasłonach nad łóżkami, czy w firankach, czy w dywanach, jest tego dużo. Ja rozumiem, tą samą teksturę wykorzystywali, ale z drugiej strony wygląda to dobrze i buduje to klimat, więc mi się to podoba. Tworzenie naszej postaci nie ma zbyt dużego znaczenia, jako że widok, tutaj do tego przejdziemy przy grafice, jest przedstawiony ukośnie z góry, tak jak na przykład w serii Diablo, co oznacza, że postać widzimy z oddalenia, więc wszystkie te detale, nad którymi się będziemy skupiali, są totalnie niewidzialne, a więc tyle było. Przechodząc do fabuły, jest dość prosta, nie jest prostacka, ale jest dość prosta, więc to jest taki troszkę Potter, troszkę nie. Jest popularna szkoła dla czarodziei, do której próbujemy się dostać, dostajemy się właściwie, przybywamy tam spóźnieni, lecimy spać, następnego dnia szkoła jest atakowana i lecimy dalej, i lecimy dalej. Widzicie tutaj dlaczego Avencast i widzicie dlaczego jest nawiązanie do wielu innych tytułów. Była ta gierka z tą dziewczynką o czerwonych włosach, która władała magią ognia. Dostałem ją od twórców do ogrania, mieliśmy z tego serię i potem Epic również ją dawał. Mystralia! O! Mystralia! I tutaj też są mocne podobieństwa zarówno w przedstawieniu akcji, jak i w niektórych elementach, które mamy. Mystralia jest znacznie bardziej rozbudowana, więc przechodząc może do grywalności, jest to roguelike'owa gierka. Misje, na które lecimy, są generowane z dostępnych klocków za każdym razem troszeczkę inaczej, więc z tej perspektywy jest spoko. Tak jak mówiłem, widok ukośny, mamy różne czary i trzepiemy na lewo, na prawo, rozwalając wszystko i kombinując. Fajnie jest to zorganizowane, dość czytelne jak na to ograniczające przedstawienie akcji, więc z mojej perspektywy na plus.
Podoba mi się gameplay i to, co jest najważniejsze w tym tytule i wydaje mi się, że powinno być najbardziej nośnym elementem, czyli co-op. Jest na pewno na współdzielonym ekranie, nie jestem przekonany, czy jest po sieci, nie ma tutaj potwierdzenia. Musiałbym to przetestować z kimś po necie. I co-op powinien być podstawową formą rozgrywki tutaj, bo granie w dwie osoby i rozwalanie tego wszystkiego jest fantastyczne. Niestety nie mam nagranego gameplayu z co-opa, ale no jest dużo przyjemniejszy, z tego, co rozumiem. I nie jest to grywalnie Mystralia. Nie tworzymy własnych czarów, mamy dostęp do czarów, które są w różnych formach, więc możemy je tam kombinować, ale to nie jest tak, że mamy różne runy, które składamy ze sobą, żeby osiągnąć nowe czary i wykminić, jaki czar będzie najbardziej OP. I tym bardziej nie jest to Magicka, to już w ogóle nie ma kombinowania żywiołami i tak dalej, więc troszeczkę szkoda, ale rozumiem, co twórcy chcieli osiągnąć. Jest to z mojej perspektywy wystarczające, jeżeli chodzi o system magii, najbliżej jest do wspomnianego Avencastu. Przechodząc do sterowania, teoretycznie jest to twin stick shooter, więc jeżeli macie padzik z dwoma gałeczkami i możecie postrzelać, ponapierdzielać się, to jak najbardziej na propsie. Z drugiej strony nie jestem w stanie grać w to na kontrolerze, sterowanie mi nie pasuje na kontrolerze, więc grałem na klawiaturze i myszce, wsad i myszka do celowania i strzelania. Podoba mi się, jest bardzo udane. Jest tak! Więc to z mojej perspektywy. Jeżeli chodzi o strefę wideo, jest bardzo ładnie, czytelnie, dość jak na kamerę, która utrudnia ogar tego, co się dzieje, no jest ustawiona na sztywno, ale widać, co jest grane, działa to wszystko jak najbardziej na tak, z mojej strony ładnie, kolorowo, przypomina mi troszeczkę faktycznie te prerenderowane w dużej części gierki na smartfonach, ale to nie jest smartfonowe klikadło, więc wygląda dobrze i gra się w to dobrze z perspektywy wizualnej, z perspektywy audio. Muzyka i wszystkie dźwięki są bardzo klimatyczne, podbijają i nastrój, i gameplay, dźwięki czarów brzmią tak, jak się możecie spodziewać. Ja wiem, że magia naprawdę nie istnieje, ale jak tam się zaczynają różne czarowania, to są te takie dźwięki jak ze starych filmów, które zakodowały nam się w mózgu i tak też w większości produkcji są przedstawiane. Jeżeli chodzi o bugi, to ja nie stwierdziłem żadnych. Podobno są problemy ze sterowaniem, jak kilka osób jednocześnie się ładuje do gry i nie poczytuje dobrze, które sterowanie jest do której postaci, więc nie gramy tymi, kogo sobie <laughs> stworzyliśmy, to tak. Ale bonusowo problem jest podobno też z dołączaniem do rozgrywki już istniejącej, że najlepiej jest po prostu skończyć całą misję i zacząć od początku razem, co czasem przekłada się na kilka godzin spędzonych w grze, żeby mieć możliwość dorwania kogoś i grania razem, więc tu jest problem. Jeżeli chodzi o wymagania, to nie są zbyt wysokie. Na szczęście minimalnie Windows 10, procesor tak jak Intel Core i5 2320 z taktowaniem 3 GHz, 4 GB RAMu i karta graficzna taka jak Nvidia GTX 680 i 3 GB wolnej przestrzeni na dysku. Nie ma zalecanych, to jest minimalna, która jest podana. Ja lecę na dużo, dużo wyższych, więc nie wiem, jak bardzo dobrze zoptymalizowana albo źle zoptymalizowana to gra jest. Jeżeli chodzi o dostępne wersje językowe, to macie angielski, niemiecki, francuski, włoski, hiszpański oraz japoński. Nie ma języka polskiego i z tego, co rozumiem, nie jest on w planach. Chwila bez mojego monologu.
I reasumując, gierka jest bardzo ciekawa, dość nietypowa i jak będzie na jakiejś sensownej promocji, to bankowo ją złapię sobie do ogrania. Na chwilę obecną nie kupiła mnie na tyle, żebym się rzucił na nią, bo mam za dużo innych rzeczy do ogrania i do przetestowania, ale wrzuciłem na wishlistę i będę łapał przy okazji może jakiejś świątecznej wyprzedaży czy czegoś innego. Link zostawiam wam na dole, jeżeli jesteście zainteresowani, to dajcie demówce szansę, póki demówka jest i póki można ograć. Miłego, do następnego, niech fajne demówki będą z wami i hej! Powiedział Wizzu, a ta gra teraz jest w promocji 28% taniej, więc... No nie, dobra, jeszcze nie, jeszcze nie.